Witam na kanale, tu Polski Rolnik. Pokazuję Wam siew nowy łubinu żółtego. Siane było w odstępach. Tego pierwszy rok bałem się i zasiałem na próbę dwie rajki siane, jedna redlica niesiejąca. Dwie, jedna nie sieje i dwie sieje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Siew łubinu 22 marca. Dziś mamy 2 maja. Nie było tu odchwaszczane w ogóle, nie było możliwości i nawet dobrze, bo by było szkoda oprysku. Były tutaj takie mocne wichury. Po prostu piasek dużo wynosiło. Odmiana Mister. Pierwszy rok siałem, obawiałem się ile, gdzieś około 160-170 kg na hektar był siewnik ustawiony. Troszkę 160 wychodziło mi obsada, tak gdzieś 110, 120 tych roślin na metr, ale obawiałem się, to coś może nie poschodzić, więc tam dołożyłem do 170 kg. Jakiś błąd. Zaprawiane było nitraginą. Na razie jest, dopiero się zrobiło ciepło i zaczął coś tam rosnąć. Zobaczymy, jak to dalej z tym wyjdzie. Klasa ziemi szósta. Szósta nawet Z, powiedziałbym. Słabe piaski. A tu obok Wam pokażę, gdzie pas żyta, złoty, odmiana złoty. Po prostu jest jeden przejazd siewnika, że jest taka plama, że po prostu nic tutaj nie rośnie. Ale za to dalej widzimy, już jest piękne żyto. A tutaj taki jeden przejazd, też tu za rok próbuję coś tu, może to porządnie zwapnować, też tu łubin zasiać, żeby to ziemia się trochę zmieniła. Na razie to wszystko. Dziękuję.